Dzięki CLF-owi możemy powiedzieć, że jesteśmy tutaj dzisiaj, gdzie jesteśmy. Wiedza, która pomogła nam w tym, żebyśmy mogli wdrożyć działania związane z ośrodkiem szkolenia kierowców, założyć ten ośrodek i rozwijać go i prowadzić, czerpaliśmy z programu rozwoju coraz lepszej firmy. Tam w tych lekcjach było konkretnie wskazane, jak postępować, przekładając to do danego biznesu. Nie konkretnie naszego biznesu, ale do biznesów, które prowadzą różni przedsiębiorcy. My to po prostu potrafiliśmy przerzucić na nasze działania szkoleniowo-motoryzacyjne.
Biznesowe inspiracje, problem, rozwiązanie i efekty wdrożenia.
Nazywam się Krzysztof Wójcik, jestem współwłaścicielem Introduction to Higher Level. Zajmujemy się tematami bezpieczeństwa w ruchu drogowym, mamy symulatory jazdy, mamy także ośrodek szkolenia kierowców IntroHL.
Jaki był Twój problem biznesowy?
To był rok 2019. W tamtym okresie nasza firma zajmowała się szkoleniami z bezpieczeństwa ruchu drogowego. Wykorzystywaliśmy symulatory i obrazowaliśmy niebezpieczeństwa w kontrolowanych warunkach. Jednego dnia wszystko się skończyło. Pewnego dnia, kiedy mieliśmy zakontraktowane zlecenia na szkolenia z symulatorami, kalendarz był wypełniony do cna, przyszła pandemia. Spotkania na zewnątrz zostały zabronione, nie mogliśmy realizować swoich działań szkoleniowych. Cały kalendarz, który mieliśmy wypełniony, natychmiast wziął się zluzował. W pewnej chwili stanęliśmy przed ścianą, ponieważ nie mieliśmy już żadnych zleceń, a mieliśmy leasingi do opłacenia, mieliśmy biuro do opłacenia, mieliśmy <laughs> plany na przyszłość. Musieliśmy zrobić rewolucyjny ruch.
Jakie rozwiązanie wprowadziłeś dzięki coraz lepszej firmie?
Mieliśmy w planach założenie ośrodka szkolenia kierowców, natomiast lokowaliśmy go mniej więcej rok później niż to faktycznie nastąpiło. Koncentrowaliśmy się wtedy na działaniach z symulatorami. To było nasze główne źródło dochodów. Dzięki coraz lepszej firmie wiedziałem, że musimy potrafić też dywersyfikować i to, że nastąpiła pandemia, niejako zmusiło nas do tego, żebyśmy przyspieszyli nasze działania związane z ośrodkiem szkolenia kierowców. Wkomponowaliśmy wszystkie siły i wiedzę z CLF-u w to, żeby powstał ośrodek szkolenia kierowców. Dzięki temu mogliśmy dalej kontynuować biznes. Zamroziliśmy na pewien czas tematy związane z symulatorami. Skoncentrowaliśmy się na szkoleniu kierowców, rozwijaniu tego biznesu. No i myślę, że dzięki CLF-owi możemy powiedzieć, że jesteśmy tutaj dzisiaj, gdzie jesteśmy. Wiedza, która pomogła nam w tym, żebyśmy mogli wdrożyć działania związane z ośrodkiem szkolenia kierowców, założyć ten ośrodek i rozwijać go i prowadzić, czerpaliśmy z programu rozwoju coraz lepszej firmy.
Tam w tych lekcjach było konkretnie wskazane, jak postępować, przekładając to do danego biznesu. Nie konkretnie naszego biznesu, ale do biznesów, które prowadzą różni przedsiębiorcy. My to po prostu potrafiliśmy przerzucić na nasze działania szkoleniowo-motoryzacyjne. Wskazówki, które dostawaliśmy, bardzo były dla nas obrazowe. Widzieliśmy, czuliśmy, jak to należy zrobić i po prostu było kwestia tylko w tym, żeby to przenieść na swój biznes. Wiedzieliśmy, że potrzebujemy uruchomić inną ścieżkę naszych działań. Mieliśmy już ją zaplanowaną, ale wdrożyliśmy ją ponad rok wcześniej, bo sytuacja nas do tego zmusiła. Myślę, że to przygotowanie właśnie z CLF-em spowodowało to, że przeszliśmy przez to gładko i pierwsze miesiące oczywiście były trudne, ale dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Jakie są efekty wdrożenia tego rozwiązania?
Dzisiaj stoimy już stabilnie na obydwu nogach, działamy prężnie, jeżeli chodzi o ośrodek szkolenia kierowców, mamy stabilną markę, mamy zadowolonych klientów, rozwijamy się dalej, poszerzamy naszą kadrę. Będziemy teraz uruchamiali także inne punkty, inne filie naszego ośrodka, więc tutaj osiągnęliśmy już ten poziom, który zakładaliśmy. Wróciliśmy do tematów związanych z szkoleniami bezpieczeństwa ruchu drogowego, wykorzystujemy symulatory, inwestujemy teraz w inne jeszcze bardziej nowoczesne symulatory. Będziemy je także wkomponowywać w nasze działania biznesowe.
Czy chcesz rozwinąć swoją firmę? A może, podobnie jak Krzysztof Wójcik, planujesz zmienić model biznesowy i zbudować nową działalność? Jeżeli tak, to kliknij w link w opisie i dołącz do programu rozwoju coraz lepszej firmy.